W wieku 77 lat Andrzej Seweryn, aktor, reżyser, legenda polskiego teatru i kina, patrzy wstecz na swoje życie i po raz pierwszy mówi nie tylko o rolach, ale o ludziach. Nie o nagrodach, nie o brawach, lecz o pięciu spotkaniach, które na zawsze zmieniły go jako artystę i człowieka. Przez lata stawał na scenie w Paryżu, Warszawie i na największych festiwalach świata. Ale gdy dziś siada w pustej widowni, wie jedno. To nie scenografie ani reflektory go ukształtowały. Zrobili to ludzie, których spotkał w odpowiednim, a czasem w najtrudniejszym momencie życia. Pięć spotkań, pięć twarzy, pięć lekcji, bez których, jak mówi, nie byłby sobą. Kim byli ci, którzy pokazali mu, czym naprawdę jest sztuka i człowieczeństwo? Zaczynajmy od numeru 5. NR5 Jerzy Grotowski, mistrz teatru eksperymentalnego. Pierwsze spotkanie, które na zawsze zmieniło jego życie, miało miejsce, gdy był jeszcze młodym studentem szkoły teatralnej. Jerzy Grotowski, twórca teatru ubogiego, człowiek wymagający i bezlitosny wobec fałszu, pojawił się w jego życiu jak burza. Podczas jednej z prób Grotowski przerwał jego monolog i powiedział ostro: „Nie wierzę ci, ty grasz zamiast być”. Seweryn poczuł wstyd, złość i bezsilność. Przez kilka dni myślał, że to koniec, że nie nadaje się do teatru. Ale po tygodniu wrócił na zajęcia. Tym razem bez maski, bez gestu, bez chęci zaimponowania. Po prostu stał, milczał i pozwolił, by emocja mówiła za niego. Grotowski tylko skinął głową i szepnął: „Teraz jesteś prawdziwy”. Dla młodego aktora to było jak objawienie. Zrozumiał, że w sztuce nie chodzi o piękno ruchu, ale o prawdę w spojrzeniu. Że teatr nie zaczyna się w dekoracjach, zaczyna się w człowieku. On nauczył mnie odwagi bycia sobą. Pokazał, że artysta musi ryzykować własne serce, jeśli chce dotknąć cudzego. Od tego spotkania każdą rolę traktował jak wyznanie. Nie recytował, przeżywał. Nie udawał, był. NR4. Daniel Olbrychski, kolega i przyjaciel z planu. Kolejne spotkanie miało miejsce na planie Ziemi Obiecanej Andrzeja Wajdy. Dwóch młodych aktorów, dwóch indywidualistów, dwa temperamenty. Daniel Olbrychski, wówczas już gwiazda, i Andrzej Seweryn, wciąż głodny uznania. Między nimi była rywalizacja, napięcie, ale też coś więcej, niewypowiedziany szacunek. Podczas jednej z prób Seweryn zbyt bardzo starał się udowodnić, że jest równie dobry jak Daniel. Grał mocno, intensywnie, z wysiłkiem. Po ujęciu Olbrychski podszedł do niego i powiedział spokojnie: „Nie musisz udowadniać, że jesteś aktorem. Kamera i tak to wie. Lepiej pokaż, że jesteś człowiekiem”.
Tamte słowa trafiły prosto w serce. Seweryn zrozumiał, że prawdziwe aktorstwo nie polega na sile, tylko na delikatności. Że czasem jedno spojrzenie ma większą moc niż krzyk. Po latach wspominał ten moment z uśmiechem. To była lekcja pokory, którą dostałem od przyjaciela, nie od mistrza. Od tamtej pory, kiedy staje przed kamerą, zawsze pamięta o tej jednej zasadzie. Nie graj, żeby błyszczeć. Graj, żeby dotknąć prawdy. On uratował we mnie człowieka, nie tylko aktora. Dzięki niemu nauczyłem się, że sztuka bez człowieczeństwa jest tylko techniką. Spotkanie z Danielem nauczyło go też przyjaźni, która nie potrzebuje słów. Czasem wystarczy milczenie i wspólna scena, żeby zrozumieć wszystko. NR3. Andrzej Wajda, mentor i reżyser. Każdy aktor marzy, by spotkać na swojej drodze reżysera, który nie tylko poprowadzi, ale i zrozumie. Dla Andrzeja Seweryna takim człowiekiem był Andrzej Wajda. Poznali się przy Człowieku z marmuru, filmie, który stał się symbolem epoki i moralną próbą dla wszystkich, którzy w nim uczestniczyli. Podczas jednej ze scen Seweryn próbował zagrać perfekcyjnie. Każdy gest miał znaczenie, każde słowo było precyzyjne. Wajda przyglądał się uważnie, po czym podszedł i powiedział cicho, bez gniewu: nie grasz człowieka, grasz pomnik, a ja potrzebuję człowieka, kruchego, prawdziwego, z sercem. To zdanie zostało z nim na całe życie. Zrozumiał, że aktor nie jest ponad historią, którą opowiada. Jest jej częścią, narzędziem, głosem ludzi, którzy sami nie mogą mówić. Po latach mówił: Wajda nauczył mnie pokory wobec sztuki, pokazał, że każda rola jest modlitwą, a każde spojrzenie w kamerę pytaniem o sens. Kiedy dziś wspomina reżysera, nie myśli o planach filmowych ani o nagrodach. Myśli o krótkich rozmowach po zdjęciach, gdy Wajda pytał: nie boisz się jeszcze? Bo jeśli się nie boisz, to znaczy, że przestałeś szukać. On uratował moją prawdę w sztuce, nauczył mnie, że wielkość artysty zaczyna się od jego wątpliwości. NR2. Córka, rodzina, dom, spokój. Po latach sukcesów, festiwali i życia między Warszawą a Paryżem przyszedł moment, kiedy Andrzej Seweryn poczuł się bezdomny. Nie w sensie dosłownym, miał teatr, mieszkanie, przyjaciół, ale brakowało mu miejsca, do którego mógłby wrócić naprawdę. Wtedy zadzwoniła jego córka. Ciepły, spokojny głos po drugiej stronie linii. Tato, wiem, że cię ciągle nie ma, ale wiesz co? Nawet jeśli nie siedzisz z nami przy stole, zawsze jesteś moim domem. Zamarł. Takie słowa nie potrzebują wielkich scen ani świateł reflektorów. Wystarczy jedno zdanie, które przypomina, kim się jest naprawdę. Tamtego wieczoru długo myślał o tym, jak wiele zawdzięcza swojej rodzinie. Jak często był daleko, w pracy, w roli, w świecie, który wciągał go bez końca. I jak rzadko mówił dziadku dziękuję. Od tamtej rozmowy zaczął przyjeżdżać częściej. Nie z prezentami, nie z gestami. Po prostu z obecnością.
Kiedyś powiedziała mu: wiesz, tato, największy prezent to ten, że po prostu jesteś. Ona uratowała moje serce. Pokazała mi, że miłość nie potrzebuje słów ani obecności codziennie. Wystarczy pamięć i czułość. Dziś, kiedy siedzi w pustym teatrze po spektaklu, często dzwoni do niej bez powodu. Nie po to, by mówić, po to, by słuchać. NR1, nieznany widz, spotkanie w teatrze. To spotkanie było zupełnie inne od wszystkich poprzednich. Nie z mistrzem, nie z przyjacielem, nie z rodziną. Z kimś, kogo nigdy wcześniej nie widział i prawdopodobnie już nigdy nie spotka. Po jednym ze spektakli w Teatrze Polskim podszedł do niego starszy mężczyzna. Nie chciał autografu ani zdjęcia. Trzymał w dłoniach bilet, zgięty i wytarty od ścisku. Powiedział tylko: dziękuję, dziś przez chwilę znów wierzyłem w ludzi. Andrzej nie wiedział, co odpowiedzieć. To zdanie uderzyło w niego mocniej niż 1000 recenzji, bo nagle zrozumiał, że teatr nie istnieje dla artysty, tylko dla człowieka, który przychodzi, by przez godzinę zapomnieć o samotności. Tamten widz wyszedł, a on został jeszcze długo w garderobie. Patrzył w lustro, w którym przez lata widział setki twarzy swoich postaci. Tym razem zobaczył siebie, zwykłego człowieka, który może dać komuś nadzieję. On uratował moją wiarę w sens teatru. Pokazał mi, że najpiękniejszy aplauz to ten, który rozbrzmiewa w czyimś sercu. Od tamtej chwili każdą premierę zaczyna z myślą, że gdzieś na widowni siedzi ktoś, kto potrzebuje tylko jednego – uwierzyć, że nie jest sam. Kiedy wymienił wszystkie 5 spotkań, zapadła cisza. AndrzejSeweryn siedział na scenie, w pustym teatrze, gdzie przez pół wieku grał setki ról. Światła przygasały, a on szeptem powtarzał: Grotowski nauczył mnie odwagi, Olbrychski człowieczeństwa, Wajda pokory, córka mieszczarka miłości, a nieznany widz sensu. Uśmiechnął się lekko. Nie uratowała mnie sława. Uratowali mnie ludzie. Dziś w wieku 77 lat gra mniej, ale słucha więcej. Wie, że prawdziwe role nie kończą się wraz z oklaskami. One zaczynają się wtedy, gdy gasną światła. Teatr nauczył mnie mówić, ale życie nauczyło mnie słuchać. Kiedy wychodzi z teatru, zatrzymuje się na chwilę i patrzy na pustą scenę. Tam, gdzie kiedyś była gra, dziś jest spokój. I może właśnie to jest najpiękniejsza rola, być człowiekiem, nie tylko artystą.